No. Nie ta.
Nie topesz.
Co jest?
Częstuje mnie ktoś kawą?
Chodź tu.
Miodek, idziesz, idziesz już?
Chodź. Dostaniesz kopa.
Co?
Idziesz już?
Gdzie?
Ej, nie mam kawy, serio.
Idziesz już?
Ruchać się chcesz?
Nie, ale idziesz już?
Gdzie idę?
Ale idziesz już w ogóle stąd.
Gdzie stąd?
No z tego pokoju, idziesz już?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jak powie, a powiedz mi, jak pójdziesz, dobra?
Dobra. A to zobaczysz, kiedy przestanie śmierdzić.
No.
<laughs> Ale mnie zaskoczy...
Przynajmniej wczoraj zacząłeś.
Zaskoczyłeś mnie dzisiaj, zaskoczyłeś.
Patrz.
Ale, ale cię zjechałem, nie?
U uczę, patrz, uczę dzieci, jak ubierać skarpetki.
Pilny uczeń, pilny uczeń.
Dobrze.
Patrzcie chuj.
Kurwa, nakręci tutoriala.
Tak, patrz.
Boże, jak on to zakłada, jak Mikołaj
Jest skarpetka jest
Nie,
te, te
prawi...
dobra, poważnie, poczęstuje mnie ktoś kawą.
buty takie z haczykiem.
prawidłowo ubrana,
Brak.
Masz, Kuba, kawę?
dziękujemy. Tu trzeba jeszcze, tu, tu trzeba jeszcze obkręcić.
Nie, dla ciebie nie mam.
Nie dla mnie kawę.
Tu trzeba o tak, nie i o.
Nie dla mnie kawę.
Proszę bardzo.
Ty co?
Tak wyglądają dobrze ubrane skarpetki.
Idziemy do sklepu? To braj furę kawę jeszcze leży, to nie,
Z wkładką
A,
nie, nie, nie.
zapachową.
daj, masz jeszcze tę kawę w te?
I wczoraj nowe zmieniłem. Co?
Masz jeszcze tę kawę czy w jednym?
Nie mam.
A wtedy to i tak jest, to nie jest kawa, to jest jakieś